Stern, we got a call. Attempted homicide reported in Clunton Projects. Victim's friend was a witness. Suspect is white male, medium height.
Powróciłem do gry dzieciństwa. No, do jednej z gier. PlayStation, tak zwany szarak, to była druga konsola, jaka zawitała u mnie w domu. Pierwszą był kultowy już Pegasus, ale dzisiaj nie będziemy o nim mówić. Na PSX-ie grałem głównie z ojcem w różnego rodzaju akcyjniaki, a wśród nich było Urban Chaos. Gra poważna, o ciężkim klimacie, z pojawiającymi się dość trudnymi, nieodpowiednimi dla dzieciaka tematami. W takiej postaci utkwiła mi ona w pamięci na ostatnie ponad 20 lat. Postanowiłem sprawdzić, jak to było naprawdę, a przede wszystkim, czy dzisiaj nadal będzie ona tak wspaniała, jak zapamiętałem. Nie mam co prawda dostępu do starego PlayStation, ale okazało się, że gra została wydana również na pecety, więc w takiej wersji ją sobie ograłem. Bohaterką opowieści jest Darcy Stern, młoda policjantka, która szybko wplątuje się w wojnę pomiędzy władzą a ulicznym gangiem znanym jako Wild Cats. Choć z początku niegroźni, tak z tokiem fabuły robią się coraz bardziej śmiali, aż w końcu doprowadzają do tytułowego miejskiego chaosu, kiedy to na jaw wychodzi, że wspierani są przez kogoś z Rady Miasta, a ten ktoś jest powiązany z tajemniczym, mrocznym kultem. Bo tak, w Urban Chaos z czasem pojawiają się wątki paranormalne i niby jest to potężny spoiler, natomiast uważam, że warto o tym wspomnieć, bo wprowadzenie tego wątku w momencie największych rozrób na ulicach było ciekawym posunięciem i całości historii dodaje jeszcze większej pikanterii. Wydane w 1999 roku Urban Chaos jest grą akcji TPP, która chyba nieco wyprzedziła swoje czasy. Nie ma co prawda w pełni otwartego świata, tak jak debiutujące 2 lata później GTA 3, ale w kwestii motoryki postaci zdecydowanie nad nim góruje, ponieważ przypomina bardziej Tomb Raidera, a Darcy jest wyjątkowo sprawną postacią, której wspinaczka, uniki i salta nie są straszne, a model walki jest dość złożony i mi osobiście kojarzy się nieco z wydanym wiele lat później Sleeping Dogs. Ale Urban Chaos wymaga zdecydowanie więcej myślenia i taktyki, bo bardzo łatwo stracić tutaj życie, kiedy nie docenimy grupki gangusów z baseballami. Każda misja to wycięty fragment fikcyjnego Union City, który przemierzamy na piechotę lub z pomocą pojazdów. Chociaż tutaj trzeba szczerze powiedzieć, że model jazdy jest straszny i o ile zadanie tego nie wymagało, to wolałem biegać po całym obszarze.
Misje z biegiem fabuły robią się coraz bardziej zróżnicowane i wymagające, bo zaczynamy od prostych patroli i aresztowań, poprzez wysadzanie magazynów należących do gangów czy rozbrajanie umieszczonych pod samochodami bomb, aż na otwartej wojnie z Wildcatsami oraz tajemniczym kultem skończywszy. Na nudę nie można tutaj narzekać i całość rozgrywki, może poza wspomnianym wcześniej modelem jazdy, broni się dzisiaj naprawdę dobrze, chociaż pewnie znajdą się tacy, którym przeszkadzać będzie typowo konsolowe strzelanie z autocelowaniem, ale powiem szczerze, że w trakcie grania nawet przez moment na nie nie narzekałem. No i można poczuć się jak w Gothicu, tylko z karabinami. Prawdą jest też, że nie każda misja jest inna i z czasem można by odczuć powtarzalność, ale to nie jest tak męcząca powtarzalność, jak chociażby pytajniki w dzisiejszych dużych Ubi grach. Być może jest to zasługa konkretnego podziału na rozdziały opowieści, pomiędzy którymi nie biegamy po pustych przestrzeniach miasta, odhaczając kolejne punkty zainteresowań. Niestety nie jest tak, że zaślepiony nostalgią będę tej grze jedynie słodził, bo są pewne aspekty, których z dzisiejszej perspektywy wybaczyć nie można, chociażby sterowania. Istnieje tylko jeden przycisk akcji, który odpowiada za zdecydowanie zbyt wiele, akcji. Co niestety rodzi pewne problemy, zwłaszcza kiedy jesteśmy w środku akcji. Dużo tej akcji, bo to w końcu gra akcji. Ten sam klawisz odpala sprint, kiedy jesteśmy w trakcie biegu. Ten sam klawisz odpala skradanie się, kiedy stoimy w miejscu. Tym samym klawiszem wsiadamy do pojazdów. Ten sam klawisz służy do przeszukiwania wroga oraz podnoszenia przedmiotów z ziemi, co jest szczególnie problematyczne, bo czasem nie chcemy podnieść apteczki, tylko poszukać amunicji w powalonym przeciwniku, ale unoszące się nad ziemią przedmioty mają priorytet, więc nie możemy tego zrobić. To oczywiście głupotka i da się do niej przyzwyczaić, ale nawet wtedy, kiedy Urban Chaos wychodził, dałoby się to lepiej na padzie rozplanować. Wspominałem wcześniej o modelu jazdy, który jest tragiczny. Ja grałem co prawda na klawiaturze, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że pad zmieniłby moje odczucia. Wejście w każdy zakręt to mordęga, a pojazdy potężnie blokują się na każdym elemencie otoczenia. Gdyby mapy dostępne w grze były większe, to pewnie byłby to jeszcze większy minus, ale na szczęście zwykle jest to kilka ulic na krzyż, więc śmiało można pokonywać cały teren na piechotę, a to jest akurat wyjątkowo przyjemne. No i stabilność. Żeby odpalić grę i doprowadzić ją do stanu pozwalającego na w miarę płynną rozgrywkę oraz jednoczesne streamowanie, musiałem nieco pogrzebać w sieci, a i tak kilkukrotnie gra się wykrzaczała i wymagała restartu.
I przy tej okazji warto wspomnieć o jakimkolwiek braku zapisu w trakcie misji, co myślę dla wielu dzisiejszych młodych graczy może okazać się nieakceptowalne. Same zadania co prawda nie są długie, bo jeżeli wiemy, co robić, to większość zajmuje około 10 minut, ale kiedy podchodzimy do takiej misji po raz pierwszy, to spokojnie sobie biegamy, eksplorujemy, zbieramy pasywne ulepszenia do postaci, które przechodzą z misji na misję oraz farmimy na wrogach sprzęt i amunicję, których nigdy za wiele. I to trwa różnie. 20 minut, 30, 40, a potem możemy głupio zginąć.
You think you can kill a wildcat and live?
You book creep.
We're here to learn you otherwise, cop.
You book creep.
Uciekaj zaś. Aha, na tory się nie da wskoczyć. <gasps> No chyba se żarty robicie. Długa ta misja, żeby tylko gra się nie wykrzaczyła, bo będzie lipa totalna.
Johnson's dead. You blew it big time, Darcy.
Co za debil. Albo gra się wywali do pulpitu i trzeba wszystko robić od nowa. Bywa to frustrujące, w żaden sposób nie przekreśla fanu z rozgrywki, ale trzeba sobie jasno powiedzieć. Nieco to nie dzisiejsze, lecz pamiętajmy, że Urban Chaos jest grą z zupełnie innej epoki. Najważniejszym aspektem tego typu produkcji powinien być fun factor i w przypadku Urban Chaos stoi on na całkiem przyzwoitym poziomie. Przez te wszystkie godziny spędzone z grą, nawet jeżeli niektóre misje powtarzałem zbyt wiele razy, to bawiłem się naprawdę dobrze, a każdy skuty w kajdanki czy rozstrzelany bandzior dawał nieprzyzwoitą dozę satysfakcji. Trochę się obawiałem tego powrotu, bo oceny gry w sieci nie należą do najwyższych, ale z uwagi na technikalia i niewygodne mechaniczne rozwiązania ciężko się z nimi nie zgodzić. To jest faktycznie takie solidne 7 na 10, mogące zapewnić kilka do kilkunastu godzin przyjemnej rozwałki, a co najważniejsze, z poziomem trudności, który wymaga myślenia, bo ile razy bym nie zginął na ulicach Union City, tak zawsze wiedziałem, że to ja popełniłem błąd. Warto na koniec dodać, że produkcja ma bardzo dobre udźwiękowienie i mówię tu zarówno o satysfakcjonujących odgłosach walki, jak i muzyce, która towarzyszy nam przez większość czasu i naprawdę czuć w niej klimat epoki.
Szczerze zachęcam do wypróbowania Urban Chaos w wolnej chwili, bo to bardzo ciekawe doświadczenie, zwłaszcza jeżeli męczą was dzisiejsze duże gry, często robione na kolanie i pozbawione jakiejkolwiek duszy. Przygody Darcy Stern te dusze posiadają. Tylko pamiętajcie, najpierw,
Freeze! Freeze!
a dopiero potem można strzelać. A tymczasem arrivederci.